Przed nami piątek z sympatyczną pogodą. Witam ciepło, Agata Sfornowska. W piątek pozostaniemy pod wpływem wyżu z nad Małopolski. Układ ten na ogół będzie nam przynosił bardzo ładną pogodę. Jedynie na Pomorzu oraz na Kujawach po południu można spodziewać się przelotnych opadów deszczu. Poza tym padać nigdzie nie powinno. Polska pozostanie w dość ciepłej masie powietrza pochodzenia polarnego. Na wschodzie od szesnastu do maksymalnie dwudziestu stopni na południu. W centrum około dziewiętnastu, podobnie w Krakowie. Na północy chłodniej, w Gdańsku tylko piętnaście stopni. Natomiast dosyć ciepło na zachodzie, tutaj nawet dwadzieścia stopni. Ciśnienie wyniesie tysiąc sześć hektopaskali. Wiatr będzie wiał z kierunków zmiennych na krańcach wschodnich i na Pomorzu umiarkowanie, a poza tym słabo. W sobotę przelotnie pokropi i zagrzmi głównie na krańcach południowych oraz zachodnich. Tymczasem w wyborczą niedzielę załamanie pogody. Będziemy Państwa o wszystkim na bieżąco informować.